Witajcie! Także cześć, witajcie w tej strony Gostek, tutaj taki kapelusik o. No, dzisiaj drugi vlog. Od razu na wstępie mówię, że przepraszam za wczorajszy. Przepraszam, dlaczego? No, dlatego, że głos był do niczego, wam powiem. Wiem, słyszałem, obejrzyłem, obejrzałem go, widziałem i wam powiem, że jest do niczego. No ale trudno. No ale tak, nagrywam, nie? W dzisiejszym odcinku będziemy podsypywać kukurydzę. Do, a dlaczego? A powiem wam dlatego, że była straszna wichura w nocy i mi co niektóre się przewróciły i trzeba podsypać. Ale tak dla pewności podsypię wszystkie. Tutaj tato stoi, bo ją wysypałem. Zobaczcie, ona zaraz będzie kwitła. Ale i tak podsypiemy wszystko. O. Już była kiedyś podsypywana, ale nie tak. Też była bardzo podsypana, ale teraz to robię tak dla pewności, nie? O, patrzcie tu. O, dobrze. No widzicie, trzeba tak podsypać porządnie, żeby stała, nie? I ręką też trzeba podłożyć trochę. No teraz będzie trochę dużo filmów, bo wiecie, nie? Wakacje się zaczęły, to wiecie jak jest, nie? Kto też jest youtuberem i ma wakacje. O, zobaczcie to. Już prawie zakwitło. Tutaj, o, znów trzeba podeprzeć. No, kukurydza jadalna. Myślę, że dobra będzie.
Yy, tak, odmiana cukrowa, jak wiecie. Teraz w jakimś... Yy, w ogóle nie było wtedy odcinka z tego, ale w jakimś yy, tygodniu był taki upał i w ten upał ją pieliłem i potem tak ją wypieliłem, że było sucho i dlatego, że było sucho wtedy, to już teraz od tamtej pory, kiedy było sucho, to już teraz w ogóle nie rośnie zielska. Jeszcze kukurydza jak florowitu dostała, to już w ogóle, nie? No. No tutaj to z grubsza tak nie trzeba. Tylko właśnie trzeba tak, żeby ona tylko prosto stała, nie? No, widzicie, nie? Kamykiem tu o, podeprzeć porządnie tak. O, jeszcze kamień przyst- przystawić, jak widzicie. No. Tutaj taka mała to może być, nie? No, dobrze. Pokażę wam jeszcze słoneczniki. Dawno ogólnie vloga nie było. Żadnego. Także widzicie, nie? Lasek wam powiem się zrobił. Widzicie, nie? Strasznie dużo. Ale dobrze, idziemy do psa. Jeszcze graczkę wezmę, bo też mam jedną robotę przy psie ogólnie. Myślałam, że mi to dłużej zejdzie przy kukurydzy. Ale widzę, że weszło dosyć szybko. Także idziemy. Także mówię, że na przełomie grudnia będę miał nową kamerkę. Chyba. Nie wiem, czy się uda. Także wiecie, nie? No, piesek już czeka na mnie. Idziemy. Musimy też wygrabić właśnie, bo przeschło trochę. Zobaczcie. Tutaj sierści trochę jest. I tak, jest taki problemik, bo jest trochę mokro. Ja właśnie tu muszę wygrabić to.
Do rękawiczek nie ma. Ale czym ja to teraz wygrabię? Dobrze. Gostek coś wymyśli. Że to graczką zrobimy. Ogólnie. I na kubkę zrobimy. Powiem wam, że jeszcze mokro jest, ale czy, czy kiedyś to trzeba zrobić. Ale tak jak mówiłem, Snickersa zrobił. Tak jak mówiłem w wczorajszym vlogu, właśnie, że nie chciałem wczoraj tego robić, bo mówiłem, że będzie same błoto, ale mówię, że już dzisiaj zrobię, nie? I tu widzicie tylko taka mała skupka. Kurde się uwaliło wszystko. No. Także teraz to zbieramy sobie ogólnie tak. No. Tutaj na taczki rzucimy. No i koniec. Teraz ogólnie wezmę na wszelki wypadek graczkę. Opukamy i zobaczę ogólnie ten. Jak tam się wstało z tamtą kukurydzą. Czy się nie przechyliła dobrze? Tak ostro. Czy nie jest przechylona, nie? Powiem wam, że parna jak cholera. Znowu będzie burza chyba. Zobaczymy właśnie, jak tutaj to wygląda. O, już widzę, że się jedna przewróciła. No to tak to aż było kiedyś tak po wichurze było i przechylona, że już mówię, się po... przewracały. Tutaj zaraz będzie kwitła. No ale widzicie, tutaj tylko jedna jest przechy- przechylona. Hmm. Tutaj porządnie tak trzeba zrobić. O, i jeszcze z tej strony kamieniem. I teraz widzicie, prosto stoi. Widzicie, jakie gostek ma sposoby, nie? Widzicie, ile się możecie ode mnie nauczyć, kurde. No. I co, idziemy, nie?
dziewięć minut już. Widzicie, urosła kukurydza, ale sierpień to już będzie ogólnie zbierana, także musi już dosyć rosnąć, nie? No ale co ludzie? Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie wszystkim. Cześć.